Witajcie po dłuższej przerwie, więcej niż dłuższej. Dziś porównanie piw, które teraz możemy kupić w sklepach, czyli Kormorana IPA, IPA, jak kto woli, i Gościszewo, świąteczne, jasne Pale Ale. Dlaczego je zestawiam? Bo myślę, że w jakiś sposób mogą być podobne, bo to może przypominać West Coast albo właśnie IPA. To zobaczymy. No to jest wersja budżetowa Kormorana. Wyszły dwa piwa, akurat w Dino, bo ono jest w Dino dostępne, to piwo. Była tylko IPA, bo jeszcze jest APA, czyli American Pale Ale, ale go akurat w Dino nie było. Z tego co wiem, to IPA jest mocniej nachmielone niż APA. No to lepiej, bo sądzę, że Gościszewo też będzie dobrze nachmielone. Co jeszcze na pierwszych słowach? To piwo w Dino kosztuje chyba około 6, 5,99 chyba, 6 zł, coś takiego. To w Lidlu kosztuje ósemaka, bo 7,99, więc na butelce 2 złote różnicy to jest całkiem sporo. Kiedyś Gościszewo było tańsze w ogóle, a teraz jakoś poszło w górę i właściwie już się prawie zrównało, no nie wiem, z Mariensztatem, z Pintą, z tymi najbardziej znanymi kraftami. No ale Gościszewo pomimo, zaraz tak, pomimo <laughs> okładek, że tak powiem, naprawdę robi dobre piwa. Wszystko prawie co piłem, to naprawdę są niezłe piwa. Kormoran, no to wiadomo, uznana marka. A tu się spotykają też dwa piwa, które mają moim zdaniem fatalne, akurat w tych wersjach mają fatalne etykiety. Nie wiem, która jest gorsza. Znaczy właściwie wiem, no, pomysł na zrobienie błyszczącej niebieskiej, błękitnej etykiety, no, na której, zobaczcie, nic nie można przeczytać, która się odkleja. Butelka jest ładna, bo jest butelką Kormorana, kapsel też jest firmowy i na to walnąć taki badziew, no to sorry, no to jest pomyłka. No Gościszewo, no idzie w swoje, tak? <laughs> Idzie w swoje, czyli no, nie trafia w me gusta, ale no tak ma. No ale jest ładniej oklejone niż to. To jest tak solidnie oklejone, tu z tyłu te złote elementy, okej, dobra. Jest Mikołaj, bo piwo świąteczne, kapsel goły. I to tak na pierwszy rzut oka. To piwo, czyli Kormoran ma 5,5 alkoholu, to ma 6,5.
I tak, na tym piwie, pomimo że się rozpisują o chmielu, że to jest najważniejsza część IPA i tak dalej, to jest faktor jakby wszystkiego, to nie wymienili chmieli, jakie tu są. Nie rozumiem tego posunięcia zupełnie, no bo jeśli się mówi, że chmiel jest tutaj głównym motorem sprawczym tego piwa, no to powinno się chyba wymienić, jakie są chmiele. W Gwiazdorze, czyli piwie z Gościszewa, są wymienione chmiele, bo tutaj mamy Simcoe, Centennial i Amarillo. Tu tego nie ma. Skucha. Także jeśli chodzi o wygląd i opis, wygrywa Gwiazdor z Gościszewa. A teraz zobaczymy, jak to smakuje. Najpierw pójdzie IPA z Kormorana, bo jest lżejsze. To jest czternastka, i ma 5,5 alkoholu. No, próbuję. Kolor, kolor, kolor. Fajny, świetlisty. No nie jest przejrzyste, no ale to nie musi być. To nie jest do końca też West Coast. Zobaczymy, jak smakuje. No nie wiem. Zapach ja nie urywa. Znaczy, nie pachnie wadliwie, tylko tych chmieli specjalnie nie czuć. Czyli bardziej jest nadane na goryczkę niż na zapach. Gładko. Jeszcze jeden. Od razu w pierwszym łyku jest goryczka, także musi być solidnie. O, tak, tu poszli w gorycz i chwała im za to. To właściwie smakuje jak te starsze kiedyś robione West Coasty. No takie mam wrażenie. Nie przypomina to Hazy. Też wyglądem nie przypomina, ale też nie smakuje jak Hazy. No ale okej, no taki klasik IPA. Tak coś między właśnie East Coastem a West Coastem. Ale srogo jest nachmielone, słuchajcie. Nie wiem, jakie to chmiele są, nie będę się wygłupiał i zgadywał, bo to jest pewnie, no na pewno nie jest jeden, tylko są połączone. Ale też jakieś klasyki bym obstawiał, jakąś citrę pewnie jakaś citra tu jest, tak mi się wydaje, albo Simcoe, albo Mosaic, bo Mosaic też może być, bo to często jako kombajn jest mylony z innymi. Ale nie wiem, nie wiem. Na stronie też chyba nie ma tych chmieli wypisanych. Dobrze, to był Kormoran IPA. 5,5 alkoholu, 14, a tu już mamy 16 i 6,5 alkoholu. Skoro opisali to jako Pale Ale, to podejrzewam, że będzie miało więcej ciała. No i też plato ma większe, więc na pewno będzie miało więcej ciała. Kolor, widzicie, jest no taki bardziej West Coast, jak kiedyś. Tak? Ono jest klarowne, właściwie prawie, prawie. I taki w bursztyn wchodzi, czyli no tak. Piana jest biała, bardzo ładna. No też <laughs> na węch nie dali, na zapach nie dali. Mam nadzieję, że dali na smak. Oj tak, tu jeśli chodzi o cielistość tych piw, no to nie ma porównania. To jest piwo pełniejsze, a goryczka nie jest mniejsza. No znaczy tak, alkohol i plato wyższe podnosi też wrażenia goryczy. To także nie wiem, ile IBU ma to, ile ma to, bo nie jest to opisane, a z głowy wam nie powiem, ale oba te piwa to jest srogo. Obstawiałbym ponad 50, tak? W obu tych piwach. No. Kurczę, słuchajcie, ten świąteczny. Jeszcze spróbuję to. No tak, goryczka jest na bardzo podobnym poziomie. Może tu jest nawet większa, tylko po prostu jest niższe plato, jest mniej wyczuwalne. Oba te piwa są bardzo dobre, ale to Gościszewo ma taką strukturę fajną. Jest po prostu niesamowicie zbilansowane. Tu nic nie wychodzi, nic nie przeszkadza. Znakomite ciało ma to piwo i w tym zawieszone te amerykańskie chmiele. No, powiem wam, że nie wiem, czy to nie jest najlepsze Gościszewo, jakie w ogóle piłem.
No, znaczy dla fanów takich piw z charakterem sążnistych, ale idealnie zrównoważonych, to rewelacja. Znaczy to mi piłem ostatnio jakoś tam pinty, piłem z tego Lidla różne. To moim zdaniem Gościszewo no, wygrywa, jeśli chodzi o ukształtowanie struktury piwa, połączenie alkoholu, plato, dobranie właściwych składników, czyli chmieli, czyli słodów. Tutaj słody są na pewno decydujące. Tak, więc werdykt jest taki, że to jest dobre piwo. Wręcz za te pieniądze bardzo dobre. A to jest, Gościszewo jest moim zdaniem znakomitym piwem. Znakomitym Pale Ale. Jak bym to określił? Nie wiem. No też bym to określił jako IPA. Może nawet jako East Coast bardziej teraz po paru łykach. Taki w starym stylu. Dobrze trafiłem do tego porównania. Ceną wygrywa zdecydowanie Kormoran, bo tak jak mówię, 2 zł chyba jest różnicy między piwami. Natomiast jakością wykonania i ogólnym <laughs> wrażeniem wygrywa Gościszewo. Ale tak jak mówię, warto pójść i kupić, bo Kormoran też jest porządnym piwem. Kawał piwa, no na opakowanie nie ma co patrzeć przesadnie, natomiast warto się napić, warto spróbować. No dobrze, to tyle mądrzenia i tyle porównania. Zachęcam Was do kupowania piw kraftowych. Na razie, cześć.